Ja zawsze chciałem być zakonnikiem. Chciałem być mistykiem. Bardzo się cieszę, że jestem księdzem diecezjalnym, bo wszystko można o mnie powiedzieć, ale nie, nie to. Jestem siedliskiem grzechów głównych. Siedliskiem. Zapewniam Państwa. Z wyjątkiem jednego, chciwości. Ja na szczęście pochodzę z dość dobrze sytuowanej rodziny i kwestia pieniędzy u nas nigdy nie była problemem. I moje bycie księdzem to żaden awans społeczny, jak to Państwu, nie wiem czy na tej mszy wspominałem, to była kompletna porażka dla moich rodziców. I moja mama, która chciała, żebym był lekarzem, prawnikiem, sędzią, kimkolwiek, mówiła: Boże, bo, bo my mamy takie bardzo francuskie, liberalne podejście do Kościoła. Oni byli bardzo zawsze, myśmy bardzo dużo w domu dyskutowali o religii, ale byli bardzo zdrowo antyklerykalni. Bo niestety we Francji księdza traktuje się jako takiego monsieur curé, czyli taki pan proboszcz, taki trochę wiejski głupek. I, i to było podobne myślenie. Moja mama mówiła: Boże, mój syn całe życie żebrakiem. Ja mówiłem, to prawda, mamo, ale ekskluzywnym, bo nie w kościele, a przed. No i się sprawdziło. Ale mówię to tylko po to, że chciałem być gdzieś bardzo dramatycznie zjednoczony z Panem Bogiem. Tak się czuję przy ołtarzu. Msza święta, którą mam przywilej codziennie sprawować, byle, byle nie w koncelebrze, bo to jest dramatyczne, to na zupełnie inny, inne rozważanie. To jest najpiękniejszy moment w, w moim dniu. A w ogóle bycie księdzem, bo nie chcę tych górnolotnych słów, kapłaństwo, w tym szczególnym czasie, nie będę mówił jak list episkopatu, w tym, w tym szczególnym czasie chciałbym się pochylić nad tajemnicą kapłaństwa, by jeszcze bardziej Państwa ubogacić. Więc bycie księdzem to jest coś najpiękniejszego, co mi się mogło przydarzyć w życiu. I to mówię z serduchem na dłoni.